Zaczerwienienia w okolicach nosa i policzków, długotrwałe rumieńce prowadzące do trądziku różowatego, sieć czerwonych pajączków to najczęstsze problemy, z którymi borykają się osoby o cerze naczynkowej. Taka cera wymaga szczególnej pielęgnacji. Leczenie skóry naczynkowej polega na zamykaniu naczynek. Świetnie w tym zadaniu spisuje się laser.
Cera naczynkowa to coraz większy problem dla wielu i kobiet, i mężczyzn, ponieważ tutaj nie ma za bardzo preferencji płciowych. Natomiast jeśli chodzi o radzenie, to z jednej strony można stosować profilaktykę, ale ona nie do końca jest skuteczna. W jakimś zakresie tak. No to natomiast na czym ona ma polegać? No przede wszystkim na ochronie przed słońcem, czyli stosowanie różnego rodzaju filtrów i unikanie nadmiernego opalania i przebywania za dużo na słońcu. Drugą rzeczą to jest już nie profilaktyka, ale jakby wczesne leczenie, czyli jeśli się pojawiają jakieś rozszerzone drobne pajączki, naczynka, czy to na twarzy, czy na nogach, to warto jest je jak najszybciej po prostu pozamykać, ponieważ jeśli tego się nie zrobi, to one się będą poszerzały, to samo nie zniknie, a z drugiej strony im większe naczynka, tym trudniej się jest ich pozbyć skutecznie.
Moim problemem jest cera naczynkowa. Niestety borykam się z tym problemem już odkąd pamiętam, odkąd byłam małą dziewczynką, zawsze miałam skłonność do rumienienia się na twarzy. No i przeszkadza mi to w codziennym życiu, jednak bez makijażu nie umiem się pokazać w miejscu publicznym. Przyszłam tutaj z nadzieją, że jednak ktoś mi pomoże.
W przypadku Natalii jest to młoda dziewczyna, która tak naprawdę sam byłem zaskoczony, że miała ewidentnie sporo poszerzonych naczynek. Z reguły spodziewamy się u osoby takich naczynek u osoby przynajmniej, bym powiedział, 10 lat starszej. U Natalii widoczne były ewidentnie pojedyncze rozszerzone naczynka, a nie rumień. Troszeczkę inaczej postępujemy z rumieniem, troszeczkę inaczej postępujemy z naczynkami. Niemniej, tak jak dla niej, najlepszą alternatywą i metodą leczniczą jest laserowe pozamykanie poszerzonych naczyń. Taki zabieg laserowy polega tak naprawdę na termicznym uszkodzeniu i zamknięciu naczyń. Nie jest to zabieg bolesny czasami, ale wyjątkowo wykonuje się znieczulenie, jeśli pacjentka jest bardzo wrażliwa. Światło laserowe jest zamieniane w ciepło w tkance, natomiast długość fali lasera jest tak dobrana, że się kumuluje tam, gdzie jest czerwony kolor, czyli w naczyniach krwionośnych.
Teraz jest troszeczkę strasznie, ale będzie na pewno o wiele, wiele lepiej. Naprawdę jestem bardzo zadowolona, było warto. To jest u mnie genetyczne. Mój dziadek miał, moja ciocia też cierpi na tą samą przypadłość. No i też w młodości nieodpowiednia pielęgnacja.
Jeśli ktoś ma takie uwarunkowania genetyczne, jeśli dużo się będzie wystawiał na słońce, to będą się naczynka tworzyć. Oczywiście nie będą to otwierały się te, które są zamknięte laserem, natomiast w ich miejsce stworzą się nowe. Bo te nowe nie pojawią się oczywiście po miesiącu, tylko pojawią się, nie wiem, po roku, po 2 latach. Natomiast co jakiś czas takie zabiegi trzeba powtarzać.
Istnieją również inne sposoby usuwania poszerzonych naczynek, jednak laseroterapia to obecnie jedna z najbezpieczniejszych i najskuteczniejszych metod walki z tą przypadłością. Warto pamiętać, że taki zabieg jest bezbolesny. Niestety cery naczynkowej nie można pozbyć się na stałe, jednak stosując odpowiednią terapię i pielęgnację na długo możesz pozbyć się jej przykrych objawów.
Jeśli zmienimy metabolizm, to ten tłuszcz może być uwolniony, a komórka się skurczy.
Czuję lekkie takie rozluźnienie mięśni.
Coś z tym tłuszczem musimy zrobić.